Witajcie w kolejnym odcinku Niesamowitych Gier. Tym razem przedstawię wam drugą część świetnej fabularnej gry R P G wydaną w dwa tysiące drugim roku. W kontynuacji Gothica wcielamy się ponownie w rolę Bezimiennego, aby stawić czoła smokom, hordzie orków i nieumarłym. Generalnie rzecz biorąc, Gothic dwa nie różni się zbytnio od poprzedniej części. Gra ponownie oferuje nam otwarty, kryjący wiele sekretów świat, który jest jednakże znacznie większy. Grę rozpoczynamy w wieży nekromanty Xardasa, który zleca nam zdobycie potężnego artefaktu umożliwiającego pokonanie smoków. Z czasem okaże się jednak, że aby wykonać zadanie, będziemy musieli ponownie przyłączyć się do którejś z frakcji. Tym razem możemy dołączyć do paladynów stacjonujących w pobliskim mieście Khorinis, zostać zakonnikiem na usługach magów ognia, bądź ponownie dogadać się z najemnikami znanymi z poprzedniej części gry, zaś obecnie przebywających na posiadłości lokalnego obszarnika. Na początku lepiej nie zapuszczać się zbyt daleko od siedzib ludzkich, ponieważ możemy się zgubić, a stworzenia występujące w grze bywają bardzo niebezpieczne. Fabuła w Gothic dwa jest bardzo wciągająca, a liczne zwroty akcji tylko ten fakt potwierdzają. Skupię się jednak na innych walorach tej wspaniałej gry, ponieważ uważam, że każdy powinien poznać jej fabułę, zanurzając się w nią osobiście. W Gothic dwa będziemy nawiązywać kontakty z licznymi postaciami, od których będziemy otrzymywali zadania. Spotkamy także wielu przyjaciół i wrogów z poprzedniej części Gothica. Aby przejść grę, będziemy zmuszeni rozwijać naszą postać poprzez zdobywanie doświadczenia, które to otrzymujemy za zabijanie potworów, bandytów i wykonywanie zadań, których ilość może być dla niektórych wręcz przytłaczająca. Na każdy poziom postaci otrzymujemy punkty statystyk, które będziemy mogli przydzielić do takich atrybutów jak zręczność, siła, punkty many i naukę umiejętności. W Gothic dwa pojawiły się nowe dziedziny, których możemy się uczyć. Oprócz nauki walki bronią jednoręczną, dwuręczną czy bronią dystansową możemy także zostać kowalem i sami wykuwać sobie potężny oręż lub alchemikiem i warzyć eliksiry lecznicze bądź mikstury specjalne tworzone z bardzo rzadkich ziół, które to podniosą nasze statystyki na stałe. Umiejętności myśliwskie natomiast pozwolą nam szybko zarobić na lepszy ekwipunek. Eksploracja świata jest kwestią kluczową w Gothicu. Warto zbierać wszystko, co tylko możemy, ponieważ ceny towarów w sklepach są wysokie i niekiedy będziemy zmuszeni do wymiany barterowej. Rzeczą, która odróżnia Gothica dwa od pierwszej części, jest fakt, że wysoki poziom trudności utrzymuje się przez całą grę, a to, że z czasem nasz bohater stanie się potężnym wojownikiem czy magiem, nie zmienia tego. W późniejszych etapach gry będziemy musieli stawić czoła bardzo potężnym przeciwnikom, których będziemy spotykać niemalże na każdym kroku, zaś często jedynym rozsądnym rozwiązaniem będzie ucieczka przed nimi. Kolejną istotną zmianą jest nieco większa liniowość. W Gothic dwa już na początku gry otrzymujemy zadanie główne, które doprowadzi nas do dalszej części gry. Nie oznacza to jednak, że Gothic dwa jest grą liniową. Po drodze otrzymamy wiele zadań pobocznych i nie musimy się spieszyć z wykonywaniem zadań kluczowych.
Graficznie Gothic dwa nie różni się zbytnio od pierwszej części. Poprawiono w zasadzie jedynie tekstury, jednakże grafika i tak była bardzo dobra w czasach, kiedy gra została wydana, zaś dziś również nie razi nas w oczy. Świat gry został zrobiony bardzo ładnie i z chęcią będziemy eksplorować kolejne lokacje, a piękne krajobrazy, zmiany pogody oraz cykl dnia i nocy zachęcą nas do tego jeszcze bardziej. Jeżeli chodzi o dźwięk i muzykę w grze, to nie mam zastrzeżeń. Przez cały czas towarzyszy nam muzyka, która świetnie wkomponowuje się w klimat gry. Gothic dwa Złota Edycja zawiera także dodatek Noc Kruka, który dodaje nowe lokacje, postacie, zadania, przedmioty, a także rozbudowany wątek fabularny, co sprawia, że gra dostarczy nam rozrywki na naprawdę wiele godzin gry. Gothic dwa często nawiązuje do swojej poprzedniczki, więc uważam, że warto najpierw przejść pierwszą część, zaś dopiero później zagrać dwójkę. Gdy po raz pierwszy zagrałem w tę grę, to byłem nią zafascynowany, co sprawiło, że przeszedłem ją kilkukrotnie. Gothic dwa Złota Edycja można na chwilę obecną zakupić na platformie Steam w cenie dziesięć euro. Osobiście posiadam jednak wersję pudełkową. Pozdrawiam i zapraszam do zapoznania się z innymi świetnymi tytułami przedstawionymi w serii Niesamowite Gry. Do usłyszenia wkrótce.